Szanowni widzowie, dziś zapraszam was na quiz Ultimate. Nie chodzi tu jednak o Ultimate Team, tylko chodzi o to, że jest to połączenie dwóch quizów, no bo moi dzisiejsi goście stwierdzili, że zwykły quiz to dla nich za mało. Mamy do czynienia z prawdziwymi ekspertami, z ludźmi, którzy nie pomylą się dziś ani razu. Strzały tylko za pierwszym razem. Alvin i PLKD. Witam serdecznie.
Dobre intro zrobiłeś? O nas mówiłeś? Cześć.
<laughs>
No, jak weszliście tutaj tak pewnie, że nie chcecie zgadywać tylko piłkarzy, ale także kluby i nie tylko takie, gdzie widać herby, ale także, że gdzie wszystko jest zakryte, no to jak mógłbym się pomylić? Panowie, mogło chodzić tylko o was.
Ja się muszę zrewanżować za pewien pojedynek ostatni. Myślę, że to jest idealna... A nie, bo... Jezu, bo nagrywałem przecież w czerwiec. Dobra, nie. <laughs> Ja nie mogę takich rzeczy znowu mówić. Chociaż w sumie mogę takie rzeczy mówić?
Widzowie, wiecie co, ja wam po prostu wytłumaczę zasady dzisiejszego odcinka, już skończmy to po prostu. Każdy z uczestników na przemian zgaduje zawodnika w oparciu o podpowiedzi, takie jak liga, wiek, numer koszulki i tak dalej. Łącznie mamy 8 prób, więc jak wiadomo, z każdą kolejną będzie coraz łatwiej, dlatego im szybciej zgadniesz, tym więcej punktów jest do zgarnięcia. Zatem za poprawną odpowiedź w pierwszej rundzie jest 8 punktów, za drugą 7 i tak dalej, i tak dalej. Jak zwykle zachęcam do zgadywania razem z nami i chwalenia się swoim wynikiem w komentarzach. A jeśli chcecie więcej takich odcinków, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Szanowni widzowie, zapraszam was oczywiście do subskrybowania kanałów moich gości. Wbijajcie do Alvina, wbijajcie do Damiana, wszystko macie oczywiście na dole w opisie. No i jeżeli ten film wam się spodoba, to oczywiście zostawcie tu subskrypcję, łapkę w górę i zgadujcie razem z nami. Panowie, pierwszą rundę zaczynamy z pokazanym zdjęciem i rozpoczyna Alvin, potem jestem ja, potem jest Damian.
A, bo ty w to grasz jeszcze, okej.
Tak, ja też w to gram, ja też tu jestem.
Dobra, dobra. Czekaj, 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 czekaj. To mi wygląda na takiego chłopa, który nazywa się... Czy on jeszcze jest z tych top 5... Bo to jest top 5 lig, rozumiem, tak?
To jest top 5 lig, tak jest. Z klubami nie jest top 5 lig, więc tam będą zabawy.
Czy on jeszcze gra w... Oj, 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 oj. Dobra, zaryzykuję, że to jest Ross Barkley, ale nie wiem, czy on jeszcze jest w topce.
Oj, chyba nie. A jest.
Jest, jest. A, to nie on. Ale
Oj, oj.
Teraz ja?
jest pomocnik.
Nie, ja jestem drugi teraz.
No nie! Nie fair.
Ja
No, masz nick na P, trzeba było sobie na B wymyśleć, no.
Nie pluj się.
jestem drugi, ale kolejną rundę będziesz, Damian, ty zaczynał, więc masz szansę tam na 8 punktów, więc wiesz.
Okej.
Ale jak to nie jest Ross Barkley, to kłopoty trochę nam się robią.
Wygląda jak taki Barkley, nie? Tak?
A ja pójdę w polski wątek, bo i tak nie jesteśmy tutaj ten... Zalewski.
Nie, nie, nie.
Odważnie.
Ja wiem, że raczej nie, ale...
O!
Zalewski jest forwardem, wow.
No to Serie A.
To wesoło.
Seria, mówisz?
No to coś dla Alvina to powinno być ja, jeśli chodzi o ligę.
Ja już widzę, ja już mam.
To jest midfielder tak zwany.
Mamma mia.
Żeby nie było, to nie jest moja odpowiedź. Z daleka taka twarz podobna do Dzeko, ale to oczywiście Dzeko nie jest, ale... Kurde, bo ty wiesz, Koza, to jest najgorsze.
Tak, ja wiem, widzę buzię w tym tęczu moim zdaniem na 100%.
A może ja też wiem? Naciskiem
To nie, to dajcie
Możliwe.
na morze.
mi 5 minut i zgadnę.
Chociaż...
A, bo numery, racja, numery, wiek, tak nie więcej niż 17, mniej, no to czyli age, taki, kurde.
Chyba wiem. No chyba wiem. Zobaczymy.
Nie, no ja to narodowość tylko, znaczy wiem, że to nie... Co to jest? Dobra, nie wiem, po prostu dajmy tutaj Bennacera.
<laughs> Ty żeś pomógł.
<laughs> No!
Ale numerek, z numerem wam pomogłem.
Dobra.
Mhm.
No to teraz ja mówię, że ty, czekaj, bo ta twarz się trochę teraz odmieniła.
Ja właściwie z wiekiem pomyliłem.
<laughs> Ale ja też tu widzę Dzeko.
<laughs> Nieważne.
Od czasu jak ty powiedziałeś Dzeko, to ja tu widzę Dzeko.
No, tak trochę.
Dobra, mam, kurde. Mam dwa typy, czekaj, on jest... Nie, on jest... Kurczę, pieczone.
Dobra, ja zostanę przy swoim.
Ja teraz mam dwa typy, bo ta twarz się tak jakby jeszcze bardziej odkrywa po tym, po paru, tak, czy mi się wydaje, czy mam jakieś omamy.
Nie, wydaje ci się,
Tak, ten blur się zmienia.
Odkrywa się, dobra.
Alvin, wydaje ci się.
Nie, ten blur się zmienia. Tak samo było w każdym poprzednim odcinku, w którym brałeś udział, <laughs> więc gratuluję spostrzegawczości.
Mam, kurde, niedobrze. No dobra, ja pójdę w... To nie będzie on chyba. No niech będzie.
To nie jest Paul Pogba, Alvin.
Milinkovic-Savic, ale...
Nie wydaje mi się. Ja tutaj widzę... Oj, nie widzę po tej podpowiedzi twojej.
Szczerze, ja nie wiem nawet, czy jak zobaczę w pełni odmytą <laughs> twarz, to czy będę wiedział.
No tak właśnie też mi się wydaje, że mogę mieć jakiś...
Ja myślałem szczerze i byłem bardzo przekonany, że to jest Barella, ale...
Ja też myślałem, że Barella, ale wiek 25 w górę, też chciałem go powiedzieć, ale on...
Ja nie patrzyłem na wiek, ale teraz mi numerem pomogłeś mocno <laughs> i tu się robią
No właśnie. Właśnie.
Ja myślałem, że to Kimmich.
kłopoty. Ja się zastanawiam, czy on ma dziary na tym, na szyi, czy nie, bo ona jest dużo ciemniejsza, ale to jest... To może pójść w każdą stronę.
Nie, myślę, że cień. Myślę, że to jest cień. Kurczę, nie wiem.
Jakiś taki środkowy pomocnik. Roma to nie jest, czyli to nie może być ten, co myślałem. To nic nie zmieni. Ja mówię Rabiot, to nie jest Rabiot, ale nie mam pomysłu, ja nie chcę przedłużać, więc...
Mój ulubiony. No nie. <laughs> Na pierwszym się wywróciłem, naprawdę?
No, na to wygląda.
Kto to jest? A najgorsze jest to, że ktoś w komentarzach pewnie od razu wiedział, kto to.
Od razu, nie? I od razu, bo ja tu coraz bardziej <laughs> widzę Barellę, nie?
Ja tak samo, ale...
Raczej to musi być Włoch, już patrząc na to, jakie narodowości wyeliminowaliśmy.
Nie świadczy to o nas najlepiej, że ani razu Włocha nie <laughs> wymieniliśmy z Serie A.
Zobaczmy, czy to ta narodowość, chociaż niech to będzie ten Barella. A, jest to Włoch.
O.
Co?
Co? On nie gra z ósemką! Ja byłem przy...
On jest mój rocznik. Ja byłem pewien, że on już jest stary.
A ja myślałem, że on gra z ósemką cały czas.
Nie.
No tak rzuciłem tego Barellę, bo...
Damian, zdobywasz 2 punkty. Gratuluję świetnego rozpoczęcia quizu. <laughs> Zaczynasz kolejną rundę.
Dziękuję. Mohamed Salah.
Nie, nie, to jest ustawione, to jest ustawione, to jest ustawione, to jest ustawione, nie, nie, nie.
Nie.
Odmawiam, odmawiam dalszego udziału w tym quizie, odmawiam.
Nie.
Wszystko ustawione, wszystko, jak zawsze z Damianem wszystko ustawione, ja nie wiem.
Nie.
Po uśmiechu poznałem. No ja wiem, no.
Gavi.
No, albo nie. Nie, tak. No.
Tak jest. Dobrze, podoba mi się to, więc gonię Damiana.
Jak się czujesz, Alvin?
Nie odpowiadam na marne zaczepki. To jest Martial.
Bo czemu?
Oj, nie wydaje mi się.
Uargumentuj. Dlaczego myślałeś, że to Martial?
Fryzura bardzo podobna, ale patrz, jak pomogłem. Forward, 9. numer.
I to ty zaczynałeś, ja jestem drugi i ja tutaj widzę Jonathana Davida w tym tęczu. Nie wiem, jaki to jest numer, ale wydaje mi się, że to będzie Kanadyjczyk.
I dobrze widzisz. Wow.
Sy.
Mhm.
Oui.
Dzięki, Alvin, doceniam bardzo mocno. Tak więc, Damian, teraz ty zaczynasz.
Ale się świetnie bawię.
Dobra, aha.
Nie, jak to będzie to, przysięgam, to ja zakończę rozmowę.
Znaczy wygląda jak Jerome Boateng.
Mi przypomina takiego, był kiedyś szybki z Peru, Carrillo się nazywał? W fucie czasami był w tanich zakładach.
Boateng. Poproszę o Boatenga. Aj! To przepraszam najmocniej, ale Boateng ma taki sam kształt głowy.
Defender?
To prawda. Ty, a to... Znaczy teraz ty, Alvin. Ja mam wrażenie, że ty się z nim dobrze znasz.
Nie mam pojęcia, czekaj. Mniej niż 34, mniej niż 7, no to mi nic nie mówi tak naprawdę. Czemu ja dostaję takie gówniane podpowiedzi, a wy macie od razu z buta jakiegoś Salaha albo Gaviego? Nie rozumiem, nie.
To nie były łatwe. Gavi nie był łatwy.
Oj, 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 dobra. <laughs> Niech będzie Bremer, no już niech będzie. Nic innego nie wymyślę tutaj.
Moim zdaniem jesteś bardzo blisko, ale nie.
<laughs>
Oczywiście, no oczywiście.
Ajajaj.
O kurczę.
Bo ja tu widziałem Alexa Sandro tak szczerze, no ale to nie jest Aleksandro.
Nie, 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 na pewno nie.
A czy to może nie jest Renan Lodi? Nie.
Wow, no do pustej bramki.
No to ja wypada bym to trafił. Znaczy nie wiem, ile on ma lat, ale skoro obrońca Brazylijczyk z Premier League, to może Gabriel?
Oj, może tak. Możliwe. No, GG.
Let's go!
GG. Gabriela się poznaje tak jak Bobiego Firmino, tylko musi się uśmiechnąć, a tu się nie uśmiechnął. 8, 7, 6, 5 punktów dla ciebie w takim razie. I to kończy naszą pierwszą rundę. Teraz przechodzimy do trzech kart, znaczy do trzech rund, gdzie mamy zawodników zakrytych i rozpoczynam to ja, co nie jest zbyt miłe, Bukayo Saka. Kiedyś, kiedyś Bukayo.
Kiedyś się uda. O, ale powiem ci, no.
Nie ma za co, nie ma za co.
Ale mi wystawiłeś tutaj. No to...
Ale czekaj, bo teraz Damian jeszcze może ci jakoś pomóc.
Aha, okej.
Dobra, to skoro to nie jest napastnik...
Ale znając Damiana, zaraz powie Emil Smith-Rowe, żeby ci zawęzić.
<laughs> Powiem ci, że to nie jest zły pomysł.
Nie, no daj spokój. Daj spokój.
Wiesz co, Alvin? Chcę sprawdzić, czy to nie jest czasem Jordan Henderson.
O Boże. O Boże. No, czysto teoretycznie, jeżeli byśmy nie zdobyli żadnych punktów do końca tego, to byś wygrał, Damian. Jest to jakaś taktyka. Tylko przypominam, że tu punkty liczą się podwójnie.
Parę brzydkich słów mam do powiedzenia, ale ich nie powiem.
Pozycja Mother, a midfield.
Pomocnik. No to... Czekaj, mniej niż 33 lata, 14...
Mother friendly, ponieważ ten materiał nie ma w sobie przekleństw i można oglądać go z mamą.
Jeszcze, jeszcze.
Adrien Rabiot.
To chcieliśmy. <laughs> Oki, oki.
Lubisz go, co?
Bardzo lubię.
To pomogłeś?
Oho. Fantastycznie.
Kurczę, nieprzyjemnie. A ten numer wysoki. Z takim numerem to co Barella gra co najwyżej.
Tak, oczywiście.
Nie, no ja wezmę, nie wiem, niech będzie Leon Goretzka.
Okej.
O! Ale nie Niemiec.
Jakiś dosyć młody.
Pomocnik nie Niemiec. Nie z Bayernu. Dobra, zaryzykuję. Forsberg.
Ciekawe.
Aj, kurde!
Okej.
RB Leipzig.
Oczywiście klub przypadkowo wybierałem.
Tu jedna rzecz, cały czas może być to Nkunku, bo mogło nie być aktualizacji, to od razu mówię.
Ale Nkunku chyba forward, nie?
Raczej nie, ale jakby daję wam znać, że mógłby być.
I Francuz, prawda?
Poza tym Francuz ten.
Ale tak, to może być Nkunku, to może być Nkunku, Alvin, strzelaj w Nkunku.
Nie zrobię tego. Jezu, jak on się nazywał? Ja widzę jego twarz, ale nie widzę jego nazwiska chyba.
Timo Werner.
I to też nie było on niestety.
No dawaj.
Oj, też wiem, kto to jest pewnie. Chyba mi podpowiedziałeś.
Jezu, jak on się nazywał? Ja naprawdę, ja widzę jego twarz, ale nie widzę jego nazwiska, czekaj.
Ja wiedziałem kto, ale wydawało mi się, że numer nie pasuje.
Royce, Schürrle, Götze, Havertz, Ballack,
To nie są oni, to nie są oni. No niestety nie. Chyba mi to nie przyjdzie do głowy, ale...
Beckenbauer.
Przepalałem go w niejednym SBC i teraz nie pamiętam, jak się nazywa. <gasps> Nie.
<laughs>
Ale przez chwilę... Nie, nie. Dobra, niech będzie Nkunku, bo ja nie wymyślę tego gościa.
<laughs>
Ja mam teraz dwa, kurcze, pomysły, ale że to jest powyżej 25 roku życia. Uuu, to mi odpada, bo ja chciałem dać Sobosloja, ale on nie jest powyżej 25 roku życia. Czy to nie jest Kampl?
O niego mi chodzi. Nie, jak to będzie on, przysięgam.
Nie.
Jest. O niego
Dobra, to mi zostaje
Co,
właśnie mi chodziło.
tylko jeden piłkarz, Konrad Laimer.
Hajdara czy kto? A, Laimer.
On do Bayernu przecież.
To może być Laimer.
A, no tak, ale to jest...
GG.
Wcześniej o nim myślałem, ale myślałem, że gra z innym numerem, więc tutaj wtopiłem, ale dobra.
2 punkty dla Damiana. No ale 2 punkty wpadają, no bo tutaj jest oczywiście za 2. To teraz zaczyna Alvin, bo kto zaczynał? Ja zaczynałem teraz, tak? Czyli teraz Alvin.
Wojtek Szczęsny.
Uuu.
Okej, to teraz ja. Rafael Leao.
Okej.
Wyższy numer.
No właśnie, to ciekawe.
Wyższy numer? Nico Barella. Okej.
Okej, okej, no dobra. Może teraz bym poleciał, bo jest pomocnik, 26 lat, 23, okej. Ale ten numer, kurczę, jeszcze wyżej, jeszcze wyżej, jeszcze musisz. No chyba bym poszedł znowu w tego Milinkowicia Savicia.
A z jakim on numerem gra w ogóle?
Nie mam pojęcia, ale to nie będzie Lazio, ale wiek się...
Uuu, wiek się zgadza.
Ja bym poprosił Pasalicza.
Wow, ale też ten sam wiek faktycznie. No, tego numeru już ten kolega nie może mieć.
No wiem, ale bo myślałem o numerach wyższych po prostu niż 20 coś, więc
Jakie kluby są jeszcze w Serie A?
No tak, no tak, no tak.
stwierdziłem, że może to, nie?
Ktoś z Romy może. To ma 28 lat.
Ale nie Włoch cały czas, nie?
To właśnie nie Włoch. A może ktoś z Argentyny? Tylko jaką pozycję miałby tutaj ten pewien Argentyńczyk?
Myślę, że 100 pro forward. W sensie nie wierzę, żeby on miał MF-a, ale z drugiej strony forwardem był Zalewski według tego, więc...
Numer większy niż 21. No według mnie nie będzie to Krzysztof Piątek, to wiemy.
Ale mniejszy niż 88.
Kto gra w Romie?
Jose Mourinho, Totti, De Rossi.
Midfielder z Romy.
De Rossi.
No De Rossi prawie wiekowo by pasował.
Pasuje.
Musiałbyś chyba dwójkę na piątkę tylko zmienić i by było git.
Dobra, zobaczmy, czy to jest po prostu ten klub, prawda? No jej daj Dybale.
Aha.
Okej. <laughs> Czyli to nie jest... Nie było tylko Napoli z tych większych. Czyli to bardzo możliwe, że to jest chłop z Napoli.
No.
Dobra, powiem od razu. Lobotka. Nie wiem, czy ma...
Bo ty się znasz.
4 punkty pierwsze dla Alvina, gratuluję.
Słucham. Haters gonna hate. Lecimy dalej.
I rozpoczynamy tym samym ostatnią naszą rundę piłkarską. I rozpoczyna ją Damian.
Harvey Elliott.
O, daj spokój.
To nam nie pomogło. Alvin.
No to co? Vlahović.
Foder jakiś tu wymieniasz, Alvin, ja cię proszę.
O Jezu, coraz niższy numer.
Jeszcze idzie.
Wiek wyższy. A weźmy Manuel Neuer.
Okej. <laughs>
Uuu, ale no, powiem, idzie nam. Mhm.
Nice. Jeszcze dwie ligi zostały, teraz nie trafmy i...
Dobra. I to będzie obrońca.
No.
No to wychodzi.
Araujo. Nie wiem, ile on ma lat, on jest starszy chyba. Jo!
Jezus Maria.
Nie!
Czy to będzie...
Nie! No to jeden piłkarz może być dwóch.
Czy to będzie...
Kurde.
<laughs> Jimenez z Atletico?
Kuf, ty kasztanie wredny.
8 punktów, gratuluję.
Haha, wracamy.
Tak mi się wydaje, że 8 za to wpada, jeżeli dobrze liczę. Więc bardzo tutaj szybko nadgoniłeś dzięki tej rundzie.
Wyłożyłem ci na pustaka, podziękuj mi lepiej.
Nigdy w życiu.
Więc w tej atmosferze pełnej zdrowej rywalizacji, przyjaźni przechodzimy, panowie, do czegoś, czego jeszcze nie robiliście, ale co chcieliście zrobić. Zatem są to kluby. Pierwsza runda liczona za 1, zgadujemy tutaj z herbem. Druga runda liczona za 3, bo tam nie będziemy mieli herbu i wydaje mi się, że dla nas taki handicap 3 razy punkty zdobyte to będzie coś, bo i tak nie zdobędziemy żadnego. Każdy z uczestników na przemian zgaduje klub w oparciu o podpowiedzi, takie jak kraj pochodzenia, rok założenia, pojemność stadionu czy położenie na mapie. Łącznie mamy 6 prób i jak wiadomo, z każdą kolejną będzie coraz łatwiej, dlatego im szybciej zgadniesz, tym więcej punktów jest do zgarnięcia. Zatem za poprawną odpowiedź w pierwszej rundzie do zdobycia jest 6 punktów, za drugą 5 i tak dalej. Jak zwykle zachęcam do zgadywania z nami i chwalenia się swoimi wynikami w komentarzach. A jeśli chcesz więcej takich odcinków, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał. Teraz ja rozpoczynam, bo tak wynika. I Manchester United?
Wydaje mi się, że nie.
Też mi się wydaje, że nie, ale... O Boże, ja wiem, co to jest za klub, ale w życiu nie mam pojęcia, jak się nazywa. Ale tu polegniemy.
Jakim cudem już wiesz?
Ale tu polegniemy.
Alvin teraz, czy...
Ja zaczynałem teraz tym.
Teraz ja.
Tak.
Dobra, no niedaleko Manchesteru, 267 km w lewo, czyli... <laughs> O to chodzi, tak, że w lewo na mapie to będzie.
Tak, na mapie to lewo nazywa się zachód również.
Tak.
<laughs> Jakby...
<laughs> Ty naprawdę wiesz? Czy...
Ja wiem, co to jest za herb, ale wiem, że go nie zgadniemy.
A czy po prostu narodowość chcę sprawdzić? Ross County. Dobra, nie w tę stronę poszedłem.
Uuu, okej.
Ja nawet nie wiem, czy jak chwilę kariery nie robiłem tym.
Ale rok trafiłem, słuchajcie, macie rok. <laughs>
A to ma mniej niż 7000.
Tak.
Ludzi.
Bo to jest, ja mogę wam podpowiedzieć, bo ja wiem, że to jest z Irlandii klub, ale ja nie mam pojęcia, co to jest za nazwa klubu. Nawet, nic.
Juventus.
Co ten dał?
Bardzo mnie bawi, z jakim entuzjazmem chcieliście tutaj zagrać. <laughs>
Za mocne, za mocne.
Arsenal.
Jeden klub z Irlandii, żeby znać, Jezu.
Nie mam pojęcia, co to jest.
Jakieś, ja nawet nie wiem, moja wiedza o Irlandii no nie jest największa. Jest to kraj owiany tajemnicą dla mnie. Myślę, że dla wielu oglądających, chyba że mamy tutaj widzów mieszkających w którejś Irlandii.
Nie ma opcji, żeby to znać.
<laughs> Pozdrawiamy was. Weź jakiś Shamrock, coś, wpisz Shamrock, to ja ci powiem, o, coś takiego, no.
Shamrock jest zielony.
A, mamy
Shamrock jest
Uuu,
kraj!
zielony.
dobrze!
No 7 kilometrów od Shamrock Rovers. No teraz nie zgadnąć Alvin, to już będzie przypał, naprawdę.
Dundee United.
No.
Całkiem blisko.
To trochę dalej.
Ale w Wielkiej Brytanii,
St.
Co to?
więc się zgadza.
Patrick's. St. Patrick's, no.
O, to jakbyś Lacha zaprosił, to by ci
No tak. No właśnie.
No możliwe, nie no więc panowie, pierwszy z 5 przykładów nie poszedł nam najlepiej, dlatego jakby nie zapraszałem was na quiz z klubami <laughs>
odpowiedział.
Nieważne jak się zaczyna, ważne jak się kończy.
pierwotnie.
To spokojnie, lecimy dalej.
Zatem możesz teraz nam udowodnić, bo ty zaczynasz.
Oczywiście.
Ja wiem, tylko nie znam nazwy.
Ja też wiem.
A znasz nazwę?
Wszystko wiem. A ty jesteś po Alwinie, tak?
A może... Tak, ale ja nie pamiętam nazwy w ogóle.
Dobra. Liverpool oczywiście.
Czy to jest DC United?
Oj nie, oj bardzo nie.
Oby nie.
Kurczę.
Okej, dobra.
A może... O, bo już wiem, co to jest.
Stawiałem na DC United też w pierwszym momencie, więc dzięki, Alvin.
Czy to jest... Czy to jest Perugia? Wątpię, żeby była, ale...
Ale powiedz mi, że ty po prostu tam jedziesz na wakacje, że jesteś na wakacjach tam teraz 5 kilometrów od...
Niedaleko! <laughs>
<laughs>
O Boże.
O shit, że to siadło. Ja myślałem, że to jest taki klub z Austrii albo z Niemiec, który ma tak bardzo dużo w środku nawalone takich kolorowych rzeczy. Ja nigdy nie pamiętam, nie pamiętam, jak on się nazywa.
Kojarzę, no.
Ja myślałem, że to jest to, ale potem to ptaszysko się odkryło. Damian, teraz ty zaczynasz.
No nie.
Nie wiem, Pumas Unam?
Ej!
No tak, to oczywiście, że to jest to.
<laughs> Okej. Szybko nam poszła ta runda. Teraz zaczynam ja.
Nie, że... A, no tak, nie.
Bo Damian zaczynał teraz, czyli teraz ja. Ojoj. Rosenborg? No. Nie. Oj, tak daleko od Rosenborga.
Czy to jest Lecce?
Livington? Livingstone, o.
Nie, nie.
Jo, ej, to...
Powiem szczerze, skąd ty to wiedziałeś? Jesteś tam teraz na wakacjach?
<laughs> No, czułem to. Nie oszukiwałem, bo Alvin może coś podejrzewać, że być może ktoś mi podpowiada. No nie.
Czyli to było czwarty przykład, punkty wpisane. Damian dzielnie idzie dalej. I teraz zaczynam ja, tak? Nie,
Teraz ja.
A nie Alvin?
Alvin. Alvin zaczyna. To jest proste, przecież ty to masz.
Barwy bardzo fajne, ale to nie jest to, o czym myślę niestety. Nie wiem, PAOK? No, tak.
Wow, ale dystans.
Wow, 12 tysięcy kilometrów, trochę daleko.
Wow. Oj, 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 to teraz ja. Oj, ja tak bardzo nie potrafię w te kluby.
Gdzie to będzie 12 kilometrów? 11, nie no 12 tysięcy kilometrów i to...
Jakiś, kurde, Urugwaj chyba, albo Argentyna, no tak jakby innej opcji nie widzę. Dobra, dajmy Newell Old Boy. To nie jest to, ale no to chciałem wam...
O!
Argentina.
O Jezu, to jest River Plate.
No właśnie, teraz to zobaczyłem, ty. Masz rację. Zatem Damian, gratuluję 4 punktów. No tak, bo ja zawsze zapominam, że to jest mniej do zgarnięcia. Tak czy siak, jesteś bardzo daleko na prowadzeniu. Natomiast teraz, panowie, będziemy mieli razy 3. Zgarniasz za pierwszym razem klub i masz naprawdę dużo punktów. Tylko przyznam szczerze, zgubiłem trochę kolejność. Kto powinien teraz zaczynać? Poprzednią chyba Alvin zaczynał, prawda?
Chyba tak.
Chyba tak.
Czyli Damian zaczynasz.
Aha, czyli jak trafię, to mam ile punktów?
Jak trafisz, to kończymy odcinek.
18. Jeżeli trafisz, masz 18 punktów i wyłączamy nagrywanie. <laughs> Jakby solidarnie wszyscy.
Yokohama. A, nie ma. <laughs> Czekaj. A weź wpisz Urawa Reds, bo czy w ogóle jest Japonia, czy tu... Aha, czyli nie ma Japonii, dobra. No to... Dobra, to od czego by tutaj zacząć? Może... Kurczę, chciałbym trafić, naprawdę chciałbym, żeby to był najlepszy moment w historii w ogóle tych wszystkich quizów w twoim kanale. Dlatego mój typ to...
Jednym z niezłych quizów był ten, jak United nie poznał Ronaldo Nazario, <laughs> więc poprzeczka jest bardzo wysoko <laughs> zawieszona.
Austria, Wiedeń, czyli Wień, tak. No nie wyszło mi, szkoda, ale jesteśmy blisko.
Alvin?
Teraz moja znajomość z geografii się powinna tutaj przydać, której nie mam. Czy Austria jest tu, idziemy w tę stronę. Chyba w tamte, tam jest, nie wiem, czy tam jest Belgia. Niech będzie Klub Bruges.
Oj, chyba za daleko.
O, ciutkę.
Wow.
Dobra, ja nie mam pojęcia, gdzie jest Brugia. Tak zupełnie, więc mniej więcej wiem, gdzie jest Wiedeń. I ja tak sobie myślę, że to może być
Deutschland, Deutschland.
Deutschland, Deutschland, no jakieś takie zachodnie Deutschland. A to jest kurczę jednak nie aż ten...
Albo Francja?
Dobra, Bayern Munich dajmy, zobaczymy, jak to wyjdzie.
Kurde.
No też nie.
200, ale dobra, tylko to nie Niemcy, ty może Polska.
Niemożliwe, że do Wiednia jest, znaczy zależy gdzie mieszkasz, ale z Łodzi do Wiednia jest 1000 kilometrów, mniej niż 1000 kilometrów, ale z 800-700, nie?
No dobra. <laughs> Ty, ale no...
Coś takiego.
Monachium jest tak, kurde...
Mi się wydawało, że Monachium jest dużo bliżej Wiednia.
A, ja wiem, gdzie to może być.
Ale w sumie Wiednia, a...
Nie, ale tak, że to nie jest klub niemiecki, o to mi chodzi, że 291 km z Monachium?
No.
Weź daj ten Sparta Praga.
6, 5, 4, 3, 3 razy 3, 9 punktów dla Damiana. Dobrze. Tak więc ja rozpoczynam kolejną rundę. I poproszę... No Arsenal.
Bukayo Saka to nie jest. O Jezu, znów.
<laughs> To nie jest...
11 tysięcy, nie, no czemu?
Oj, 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 oj.
Alvin czy ja?
O.
Ja zaczynam, czyli ty.
Vélez Sarsfield. Ja!
Przecież ja bym...
14 kilometrów!
Jezus Maria! Nie.
Jedyny klub, który... Znaczy znam dwa, dobra, znam więcej niż dwa kluby, ale...
Nie wierzę!
Więcej niż 40... Ej, to jest duża szansa, chociaż w sumie nie, bo...
14 kilometrów!
Ja w ogóle nie wiem, gdzie jest ten klub, co powiedziałeś, więc ja po prostu powiem Boca...
W Argentynie.
Ja po prostu powiem... Ja wiem, ja po prostu powiem Boca Juniors i tyle, bo ja... Może...
3 kilometry!
Jak zawsze.
Boże.
No Koza, przykro mi, ale nie możesz się już pomylić. No, daliśmy ci takie wskazówki, że nie ma szans.
Wiem, czekaj.
Nie ma szans.
Jest River Plate, jest Boca. Jezus Maria, nie wiem, co, ja powiem znowu Newell. Znowu powiem to samo.
Mhm.
No nie, jest daleko.
Oj. Wyjechałem.
Trochę wstyd nie wiedzieć, gdzie leży to całe... Gdzie ma siedzibę River Plate, ale jeszcze to nie jest moja odpowiedź. 3 kilometry od Boca Juniors.
Chyba, znaczy ja mam jeden jeszcze klub w głowie.
Znaczy no, nie jest tam więcej już klubów chyba, dlatego dajmy ten River Plate. To jest tak...
No nie może być, jeszcze raz by dali?
Nie? No nie.
Nie, znaczy móc może.
11, ale to wszystko jest obok siebie,
11.
Jezus Maria, ty.
kurde.
Ja już nie znam klubów z Argentyny.
Ej, ale zobaczcie, jakie to jest poryte. Ten River Plate ma, one mają naprawdę spore stadiony, w sensie to nie są jakieś takie wielkie, ale są spore, nie?
No. Tak coś pomiędzy
Alvin?
No, mam złą wiadomość, bo ja nie znam już więcej w ogóle klubów z Argentyny.
38 a 49, w miarę duży klub.
Wyszliśmy wszystkie cztery, które znam.
To jeżeli się poddajesz, to dajemy River Plate po prostu.
Dajemy River Plate, bo ja już...
Ja bym dał Racing. Myślałem o Racingu jeszcze mi przyszedł do głowy.
Mhm.
Ale to jest Independiente, no tak.
Ja...
A, właśnie on tam Aguero chyba grał, ale zapomniałem nazwy.
O Boże, ale jesteśmy, jakby jakaś telewizja szukała studia przed tym argentyńskimi rozgrywkami, to możemy prowadzić, ty.
Byliśmy blisko, no.
O Boże.
Dosłownie.
Dobrze, tak więc rozpoczynamy, panowie, ostatnią rundę. No chyba tylko, Alvin, zgadnięcie twoje albo moje w tych pierwszych próbach, które mamy, jakoś pozwala nam dogonić Damiana, ale szczerze wątpię, bo to jest największa przewaga w historii.
Napoli.
Wynik ci... No, dobra.
No nie, o Jezus. O, Barcelona?
To byłoby za łatwe. <laughs> Ale, okej, stadion mniejszy niż 99 tysięcy.
Jezus Maria. Nie.
I dosyć blisko.
No.
Girona.
Tak mi się wydaje, że to będzie to.
Let's go!
Dziękuję, Jezus. Nie, no przecież... Gdyby nie to, że ja robię ten quiz, to bym powiedział, że ustawione, nie?
Nie no, jechałem akurat z Barcelony do Girony, to tak odległościowo.
Nie, no to no musiała być Giro i też bym dawał Girona od razu.
No.
Ja bym nie dawał na przykład. Ja bym powiedział pewnie, że Espanyol.
Nie, no bo Espanyol jest w Barcelonie,
W drugą stronę.
No wiem.
wiesz? To by było za daleko.
Ale może to 87 by się zmieściło, no nie wiem. Ja już nie chcę tych klubów. Nie chcę. To był taki odcinek specjalny. Już nigdy więcej, bo mi się nie podoba.
Ja jeszcze raz mogę, jeszcze jedna runda dodatkowa.
Dlatego was na te kluby nie chciałem zapraszać, nie? Bo ja wiedziałem, że to się źle skończy.
Ja nie mam nic przeciwko.
Daj jeszcze jedną.
<laughs>
Jeszcze, chcecie sobie jeszcze jedną zrobić, tak dla sportu?
Jeszcze jedną, tak.
Jeszcze jedna.
Arsenal. Nie wiem, kto zaczyna, powiedziałem Arsenal.
Koza niech zacznie.
Dobra, Koza zaczął.
No to Arsenal.
750 km, dobra, od Londynu.
Kontynent.
Union Berlin. Oj, w złą stronę.
Uuu.
Znaczy, odbiliśmy się tak.
Dajmy może...
Tak po skosie od tego Londynu poszedłem i tak.
No. Znaczy, to było sensowne,
Kurczę.
No.
wydawało mi się.
Niech będzie... Nicea.
O, ładne, ładne miasto.
Nice. Ale to nie będzie nice.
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 W górę idziemy.
Czyli w górę.
W górę.
Kurde.
Ale to nie Francja.
Jezus. Nie, o właśnie. To od nice w górę, to ja bym poprosił Anderlecht.
Okej.
<laughs> W
Idziemy. <laughs> Robimy rondo
I
pinballa gramy
chyba tutaj.
mniej więcej spodziewałem się, że tak by to wyglądało, nie?
jakiegoś.
Jakby ja spodziewałem się, że to w naszym wykonaniu będzie tak wyglądało, a nie, że po trzech próbach Damian będzie trafiał wszystko, nie?
<laughs> Ej, ale naprawdę my się tak podbijaliśmy tutaj. Ja nie wiem, gdzie jestem. Powinniśmy mieć mapkę przed sobą.
To prawda.
Myślę, że sam herb klubu też by pomógł, nie? <laughs> Jakby.
A może Włochy?
Ale to moja kolej.
Tak.
Wiem, pomagam.
Nie no, te Włochy nie mogą być, bo od Nicei w górę idziesz 363 km.
No w sumie racja.
Poczekaj, Nicea. Odbiliśmy się od tej Belgii. No gdzie my jesteśmy? Belgia. Ona tam...
Może Austria znowu?
Właśnie tak... Ja nie wiem jak... Kurde, daj RB Salzburg oczywiście przypadkowo.
Ja. W lewo.
<laughs>
<laughs> Czekaj, była Belgia, była Austria. Kto tam jeszcze urzęduje?
Gorzej jak to będzie jakiś bardziej znany.
Kurczę, może Holandia? No tak, ostatni gest, dobra. Ajax.
No nie, to by był północny coś, nie?
O Jezu, młodzi chłopcy.
No tak.
I właśnie myślałem, że w ten sposób by wyglądały te kluby, dlatego was nie zapraszałem na kluby, tylko na piłkarzy. Wybraliście kluby i ja z Alvinem żałujemy tej decyzji. Wygranym absolutnie jest Damian, któremu gratuluję. I co, za jakiś czas mam nadzieję, że jeszcze przyjmiecie zaproszenie, tylko tym razem tylko na piłkarzy
Tylko na piłkarzy.
A ja bym poszedł na jakiś hardcore.
Arsenalu i Juventusu zaproszę.
Największy możliwy poziom.
No to był chyba tak naprawdę zakryte kluby, to jest najwyższy możliwy poziom obecnie.
Chcę więcej. <laughs> Napisz skrypt.
To będziesz... Dobrze, dobrze, wszystko zrobimy, będzie pan zadowolony. Na razie mam nadzieję...
Przez wakacje programujesz swoją stronę, tylko nie mów Jcobowi.
No, mam nadzieję, że ty, jeżeli jedziesz na urlop, nie marnujesz czasu na odpoczynek, tylko uczysz się programowania, jak każdy człowiek, który dba o samorozwój.
Ja się uczę historii wszystkich klubów świata.
Jak widać, procentuje.